Mieliśmy wielkie talenty do podróży i do handlu. Sto dziesięć lat po mnie w Genui urodzi się jeden bardzo znany pan. No kto wie, jak się nazywał?
Mówiłam, że to jest.
Cristoforo Colombo! On tylko był we służbie króla hiszpańskiego, a ja i mój krewny Andrea i później nasi koledzy z Genui byliśmy na służbie u króla polskiego. Przepraszam, Andrea, ty mu powiedz, że mają wynosić ci wszystką sól i tu pod dachem zasypywać ci na kupę, a nie żadne do beczki.
No wyłaźcie stamtąd.
Każdy jeden ma tu przyjść i wysypać ci ze torby wszystko, co ma we środku.
Paolo, ja żem osiem razy mówił i nic. W kancelarii jest dla ciebie pismo z Niepołomic. Koniec przywiózł od miłościwego pana.
No to otwórz i przeczytaj. Ja mam teraz gość. A poza tym, a poza tym Bochnia to był tylko piccolo, kawałeczek naszych interesów. Głównie to myśmy handlowali na szlaku z nadmorza Czarnego do Antwerpii. No zanim myśmy przyszli tu, do Bochni i do Wieliczki też, to takie to był interes troszeczkę śpiący. Śmy mu dodali rozmach.
Dlaczego ty, stupido, robisz mi to szuflą? Jak ty jesteś walacz i masz toczyć bałwany, to tobie nie wolno robić inne. Każdy ma robić swoje, a nie wszystkie wszystko, bo się zaraz zrobi dizordne. Bałagan czyli.
No, także jak myśmy się wzięli za ten interes, to król Kazimierz Wielki dostawał od nas czynsz ze żupy krakowskie osiemnaście tysięcy grzywien. A jeden grzywna to było dwadzieścia deko srebra. Incredibile!
O Jezu.
Złoty interes! Król dostawał od nas każdy rok trzy i pół tony srebra. Tak? Się tak mówi, że Kazimierz Wielki zastał Polska drewniana, a zostawił murowana. To teraz już wiecie, skąd on miał na to wszystko pieniądze. On to wszystko miał ze soli. Bardzo mi było przyjemnie zobaczyć państwa, ale muszę do pracy. Arrivederci.
Ciao, ciao.
O Kazimierzu Wielkim.